Lubisz malować oczy cieniami do powiek, ale często te cienie ci się rolkują, wałkują albo po prostu schodzą? To ten film jest dokładnie dla Ciebie, bo pokażę Ci, co zrobić, aby przedłużyć trwałość cieni na powiekach. Ale zanim to, nie zapomnij zaobserwować po więcej tego typu treści. A w komentarzu napisz mi, jaką poradę chciałabyś usłyszeć następną. Do przygotowania powieki pod nałożenie cieni będzie nam potrzebny korektor. I nakładamy niewielką ilość korektora na powieki. Wklepujemy to wszystko gąbeczką, tak dokładnie, żeby zakryć wszystko. Dzięki nałożeniu tego korektora wyrównamy sobie też koloryt skóry. Następnym krokiem będzie wzięcie cielistego cienia. Wezmę sobie ten cielisty, może to być też puder. I takim dość sporym pędzelkiem nakładam sobie ten cień na powiekę. Całą powiekę pokrywam beżowym, cielistym cieniem. Dokładnie, żeby było matowe. I na tak przygotowanej powiece cienie będą się trzymać o wiele lepiej niż na nieprzypudrowanej powiece. Dodatkowo dzięki przypudrowaniu tej powieki cienie będą też lepiej sunąć, przez co będą się lepiej blendować. Zapisz sobie ten film na później, żeby nie zapomnieć.